Całkiem przyzwoity.
No ja mam same dobre pomysły. Jak tyś stąd wylazł? Aha, okej. Parkerem. Ten ich sam zabił. O, no żeż ty. O, jaki hedzik tam siadł soczysty. Snajpach. I po snajpach. Mhm.
Koksu.
Koks tu, koks tam. Uuu, jak wyłapał ryj. Dobra, ale żyje ten. Uuu. Prosto w ryj. Drugi hedzik. Trzeci hedzik. O, straszliwie nie trafiłem. Jaki ryj. No ładuj szybciej. Ryj. Dobra. Czemu? Dobra, nie pytam. Ale z jakiegoś dziwnego powodu dropnął przy mnie, dropnęło coś.
Search for survivors. They may be hiding.
Ja nie searchuję survivorsów, ja tu. Zabójstwo strzałem w głowę razy 2 punkty doświadczenia, coś tam. Uuu, nice, nice. Wiedziałem, że warto było w to pójść. Tylko że tak, tu 100 punktów doświadczenia, tu 50. A tak jak sobie patrzę, ile punktów doświadczenia tu potrzeba na poziom, jakieś dziwne sumy, takie 300 milionów mam, czy coś.
<laughs>
Uuu. Ty, ja tu jakiś ludzi znalazłem tutaj. Ale oni coś jacyś tacy, wiesz, skuci troszkę.
No obsrani.
A co, natarłeś ich kałem?
<laughs>
Już, już, o, już zaczął strzelać. Ty, czekaj.
Nie, bo kurwa, dużo murzynów idzie.
Mietek. Afroamerykan, kurna. Murzyn to ty sam jesteś.
Afryka.
Dobra, o, ja się tu na górze bawię.
Mhm. Snajper. I po snajperze przez lunetę mu przestrzeliłem. Pięknie.
Like a boss.
No props, no co. Chociaż jakby Patryśka tu strzelała, to byś, wiesz, byś miał co chwilę łeb i kill, łeb i kill. No ona w ogóle jakoś dziwnie strzela, kurna. Jakby się urodziła z CS-em. Gość se rzucił w ryj tym mołotowem, nie? Może dlatego, że miał moją kulę na ryju, ale to wiesz. Wcale go to nie tłumaczy. Dobra, wchodzę na niego.
Żwirek, kurwa, a gdzie muchomorek?
It's good you got there when you did. This could have turned out tragic. I'll ask Odessa to send a patrol to escort the survivors.
Wyważam drzwi. Nie wiem po co. Skoro te drugie były otwarte. O, tu jakieś coś leżało.
Co stary?
W ogóle trzeba się wybrać tam na górę. Coś tam może być. Ekwipunek pełny. No to właśnie. Tu. A nie, czekaj. No zaraz. Czy myśmy z góry nie zeszli właśnie? Mhm, okej. No i dobra tam.
Trzech to nic nie mówi.
Mhm. Na pewno. Ale se pomyślał. No a debil, z kim ja muszę pracować, no?
Ihihi.
Go gościu. Aha, i okej, to jakby w żadną... No zaraz przecież jebnę temu, kto projektował tę grę. Dobra, da się gdzieś tutaj stepować na dół. No przecież nie będę się kurna ten pędzlował tam.
Tepnij się do mnie, ja na dole jestem.
Szybka pod... No właśnie, już się teleportuję. Ech, normalnie. Ja, że musiał jeszcze szukać drogi. O, jaki gość. Lol.
Dziwko.
Podniesiono bałwanek.
Bałwanek? O kurwa. Kurwa, bałwanka powiem.
Pistolet.
O kurwa, legendar, ale brechta.
No tak.
O kurwa.
O, lol.
Myślałby kto, co tu się odjebało w tym momencie.
<laughs>
Co tu się odjebało? Lol?
Znaczy się, że co, kurwa, co jest?
No.
To takie ciężkie jest do zrobienia, czy co?
Ale... Czy jeszcze są egzotyczne, no, najwyższe.
No dobra, no ale close enough.
Czy? No poziom 30, okej, no dobra.
I też bez sensu.
Ale kurwa dziwnie, że dropnęło takie coś.
Dobra, dropnęło to dropnęło. Co się tam, kurwa, już tu...
Kurwa, Bałwanek, pizdu.
No kurwa, bałwanek, no co?
No dobrze, nie jakiś Pinokio albo Geppetto.
No, Geppetto.
Co tu się odjebało?
No nie wiem, no wyciągnąłem broń, zacząłem strzelać, bo gościu z plecakiem szedł, w ryj dostał i się zamiatało. Chodźmy lepiej się czymś zająć. Ale dwa magazynki na niego zmarnowałem.
O.
Na bank mi się to nie zwróci. I'm so running after you. And I see skrzynka before me. Zły dwółka na węglowej poliwęglany.
Au.
Au, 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 au. No kurwa. Panie, kurwa. Dolisz pan.
5.
Ugh. Czekaj, bo moja postać coś jakoś tak parkuruje dziwnie trochę. Your life works smoother with Washington's favorite bank. Jeszcze mi ręka boli. Znaczy boli, swędzi. Gdzie to jest? Gdzieś tu w budynku, czy o co chodzi?
Hostile broadcast detected.
U.
Hostile control point nearby.
No.
Drinking water nearby.
Posteruneczek. I ryj. Ale łeb. Uuu. No dawaj ryj. O, wystawił główkę i nic. A. No mam kurna refleks, jakbym grał w Borderlands, no.
Okej, let's go. Sterowanie głośnikami. Taki hakier jestem. O,
Drinking water detected.
ty uważaj, bo ci się zaraz wiesz. Nie, kurde. Ja już przyszedłem na gotowe, ja se tu myślę, że może będziesz jeszcze coś cisnął, a to już wszyscy pociśnięci.
Progress halted. Manual override required.
No ja tu chcę już manual overriding i co? Okej.
Klucz trzeba wyjść i pozabijać paru, bo nie chcą przyjść.
Aha.
Control point identified.
Okej. Jakie uparte, zobacz, no. Siwy i inie. Się coś zbugło pewnie. A, tu jest.
Hostile broadcast picked up.
Nie, to poliwęglany. No to dupsztal. Co? A, okej. Widzę ich. U, jaki ryj dostał.
Key detected. Progress resumed.
O, nie bij mnie. Nie bij mnie. Nie bij mnie, nie warto.
<laughs>
Ty, samochodzik jakiś. O. Dobra, idę po ten klucz. A daleko jest jeszcze?
Nie, już jest.
A, aha, okej.
Nie, już jest załatwione.
No to widzę jakieś takie kolorowe coś, myślałem, że to to.
Manual override required.
Nie. O, lol. Ten, co znalazł. Co ty zrobiłeś? Do kłódki jakiejś strzeliłeś?
No, łódka.
O.
Takie kłódki można
Lol.
rozpieprzyć.
A, okej, i to wszystko, tak? No dobra, myślałem, że tu coś jeszcze jest, ale... Szluz, no to ciśniem. Znaczy, ja cisnę, a ty to se tymi niby nóżkami to tam wiesz.
All right. Drive out the hyenas and secure the rooftop gardens.
Niby.
Niby nóżki. Wow. Już wdepnąłeś w jakiegoś questa. No tu jest coś tam.
Course. Snajper na górze.
Już kurde. Piękny ryj. Też. Dawaj tego ryja. Nice. No. Rok przeładowania. Dobra.
Son of a bitch.
Grenade! Granaten! Kurde, co jest?
I'm seeing hostile activity around the pool on the roof.
Nice.
Looks like the hyenas are running their operations inside one of the neighboring apartments.
All right, Agent. Get up to the roof and continue the sweep from there.
W drugą stronę.
Mhm, okej.
<laughs>
Mhm. Wiedziałem, żeby za tobą nie iść. No coś mi podpowiadało.
This way. <laughs>
Ja mówiłem, ty masz jakieś krzywe te niby nóżki i cię krzywo prowadzą.
Za mało paluszków.
Ta, na niby nóżkach.
No.
Dobra, wrzuć mu tam granata. Nie, nie, nie da się. Ty, gość się zamienił z tobą, co ja gram z nim teraz?
No.
O co chodzi?
<laughs>
I jeszcze zacząłeś strzelać w tym kierunku, to sobie myślałem, o, no dobrze się teraz porobiło. Mówię, nie wiem, może coś nieświeżego miałeś w tym żarciu.
Idź pan chuj.
<laughs>
No. No po co?
A jaki Parker? Zaraz, bo tutaj jest jakieś coś tutaj. Uuu, ty, czekaj, czekaj, tu jest jakieś pomieszczenie. Chuj. Znaczy ten.
<laughs>
Dobra, dostaję ryj, ryj. No o, come on.
No, dobrze, dzięki.
Kto by miał twoje plecy, jak nie ja? Ja jeszcze wychodzą z windy. Niebieski na ryju. Covering fire. Dobra, nice, nice, nice. God damn. Pojebało cię?
Ale kurwa szybko strzelność.
Lepiej to odłóż, bo se krzywdę zrobisz.
Mało tych naboi w magazynie.
Hostiles near your position.
This must be where most of the hyenas are holed up. Make your way through this side of the complex and secure it.
O, snajpa. Zdejmę. Znaczy za którymś razem na pewno. A bo to taka twarda snajpa. Ała, ała, ała. Reload. Nice. Dobra, nice. O, wszedł do budynku. Snajpa po prawej. Gdzie okna po lewej? Gdzieś tam coś. Co jest jeszcze na dole? <laughs> U mnie to brzmiało, jakbyś rozjebał już mikrofon. Już całkiem, już chuj, już po mikrofonie. Dobra. Pozamiatane.
Uuu.
Vital signs critical.
Mam Vital Science Critical. Se odnowię pancerz. Uuu, ten to wyłapał idealnie tego ryja. Dobra.
Długo jeszcze i...
Chyba już, nie? Dobra, tylko jak się teraz tam dostać, żeby zebrać ten lód? Aha, okej, przez budynki.
O kurwa. Wysz.
Wiedziałem.
Nie baw się.
Ten zaś zawsze coś wymyśli, kurna.
I've still got some movement in the eastern apartment building.
Get over there. Let's wrap this one up.
O, są na drugiej stronie.
O, ty ją zabiłeś, ona podniosła ryja jej heada. <laughs> Myślałem, że to jest ten.
Hello.
Myślałem, że to jeszcze żywy przeciwnik. O, amunicja.
Amunicionen.
There's water purification equipment on the rooftop opposite your position.
Give me something for the theater.
No ten jak podszedł zaś. Ajajajajajaj. Dobra, snajper leży po prawej.
Ja wszystkich z lewej.
No szkad. Dobra, mam denata. Dobra, spróbuję do nich podejść gdzieś na bliżej. Jak jeszcze jacyś będą w sumie. O, piękny Parker.
No, se podrzuciłem granat i w ogóle jeszcze.
All right, the apartment complex is ours.
No już, a już mnie mieli zbierać.
Dziada.
Now, these gardens should provide the theater with a steady source of food and water. I'm sure Odessa will be pleased.
O. Okej, no to prowadź dalej. Chociaż tak jak sobie patrzę na razie, to z tym twoim prowadzeniem to wiesz.
Nie Nie wywa. Dobra, dobra.
Mhm. I myk, speedy. O, nie, nie wyszedł.
Dobra. Tam musimy też zahaczyć kryjówkę, żeby sobie odbić.
Okej. Módli się, żebym dobrze szedł. Nie, na bank nie idę dobrze. Nie no, na bank nie.
No może dobrze.
No dobra, no. No nie wiem, ty też idziesz w tę stronę. Polikutany. Zebrałem polikutan.
Chyba kutank.
No okej, ulica.
O kur... Komputer.
Mhm. No i właśnie tak nas prowadzisz. No, brawo.
No, nic nie widzę. Halo. I see fire.